Cześć, nazywam się Adrian Bugno i jestem trenerem mentalnym. Na co dzień pomagam ludziom poprzez zmianę sposobu myślenia oraz ich przekonań sprawić, aby ich życie stało się po prostu lepsze. Więc jeśli chciałbyś umówić się ze mną na taką indywidualną sesję treningu mentalnego, to zapraszam Cię do kontaktu poprzez moją stronę internetową. Tam znajdziesz wszystkie niezbędne informacje. Na moim kanale przede wszystkim poruszam temat rozwoju osobistego i rozwoju duchowego. I w tym filmie chciałbym opowiedzieć o tym, jak za pomocą naszych myśli oraz słów, ponieważ to się bardzo ze sobą wiąże, kreować swoją własną rzeczywistość. Podkreślam również własną rzeczywistość, ponieważ to tylko my tak naprawdę poprzez swoją wolną wolę decydujemy o tym, jak, taka, jak ta nasza rzeczywistość ogólnie wygląda. To jest nasza wolna wola. Jak twoje życie będzie wyglądało. Zanim jeszcze przejdę do, do materiału, to jeszcze zachęcam Cię do tego, żebyś na samym początku zasubskrybował ten kanał i pamiętaj po obejrzeniu tego filmu, żebyś polubił ten film, jeśli oczywiście Ci się spodoba, i żebyś zostawił komentarz i jestem również ciekaw Twojej opinii na ten temat. Także przechodząc już do, do naszego spotkania dzisiejszego i do głównego tematu, czyli kreowania życia poprzez myśli i słowa. Jak czasami rozmawiam z ludźmi, to czasami mam wrażenie, że ludzie nie są świadomi tego, jak bardzo to, co myślimy i to, co mówimy, ma ogromny wpływ na twoją rzeczywistość. Dlatego często ludzie mówią albo myślą o rzeczach, albo zwracają uwagę na różnego rodzaju rzeczy i później zastanawiają się, dlaczego ich życie albo ich rzeczywistość wygląda tak, a nie inaczej. Czyli coś im się nie podoba w życiu, ale nie potrafią tego zmienić. Nie wiedzą, jak to chcą, nie wiedzą, jak to w ogóle y, zmienić. I czasem w życiu człowieka dzieją się takie rzeczy, y, których się nie spodziewają i im się wydaje, że to jest kwestia losu, tak? Czyli to jest kwestia przypadku, to jest kwestia losu, że coś ich spotkało w życiu, tak?
Ale ludzie nie są świadomi tego, jak bardzo te myśli, nasze słowa mają ogromny wpływ na Twoją rzeczywistość. To, w jaki sposób myślisz, to, jakie masz przekonania na temat siebie, życia, wszechświata, innych ludzi, wszystkich spraw tak naprawdę. Jakie jest Twoje podejście, nastawienie, jakie masz emocje względem jakichś po prostu tematów w Twoim życiu. Wytłumaczę Ci też, dlaczego to jest takie ważne i jak działa też Twój umysł, tak? Dlaczego to jest takie ważne, żebyśmy skupiali się na tym, czego chcemy, a nie na tym, czego nie chcemy. Że przede wszystkim my nie musimy zmieniać tego, czego nie chcemy. Wystarczy, że odstawimy to, czego nie chcemy, a skupimy swoje myśli, uwagę, energię na tym, czego chcemy. W twojej głowie nie ma czegoś takiego jak słowo nie. Po prostu widzisz obraz, widzisz rzecz, widzisz słowo, widzisz człowieka, widzisz jakąś sytuację. I chodzi o to, że ty zawsze możesz zmienić w swoim życiu. Ty zawsze możesz coś wybrać innego w swoim życiu. To, co lubisz, to, co ci odpowiada. To jest tak, jak oglądasz telewizję albo wybierasz jakiś kanał na YouTubie i tam jest takie, takie bogactwo i taka obfitość w wyborze tego, czego chcesz, że ty zawsze znajdziesz coś dla siebie. Zawsze możesz wybrać coś, co ci się podoba. Zawsze to znajdziesz. I tak jak wybierasz kanał, program w telewizji, czy kanał na YouTubie, tak samo jest w twoim życiu. Ty zawsze masz wybór i ty zawsze możesz wybrać to, czego chcesz. A widzę tak wielu ludzi, którzy skupiają swoją uwagę, mówią o rzeczach, które im nie pasują, nie odpowiadają. I to jest przyjęte jako coś normalnego, że na przykład wypowiada się na temat czegoś, co ci się nie podoba. I o ile może to nie, nie ma w tym niczego złego, tylko jeśli za dużo swojego czasu i energii poświęcasz rzeczy, na które nie chcesz, to będzie to rosło. Energia podąża za twoją uwagą. Czyli tam, gdzie skupiasz swoje myśli, skupiasz swoją uwagę, to tam podążają twoje, twoja energia. Czyli zaczynasz sobie kreować więcej tego, na czym skupiasz uwagę. Więc jeśli przykładowo skupiasz swoją uwagę na chorobie, to zmanifestujesz sobie chorobę. Jeśli będziesz się skupiał na rzeczach negatywnych, na tym braku, że czegoś ci brakuje, to będziesz jeszcze więcej manifestował sobie tego w swoim życiu. Będziesz dosłownie to kreował za pomocą tylko i myśli i skupiania uwagi i wręcz niczego nie będziesz musiał zrobić, żeby to się wydarzyło. A dlaczego tak się, się dzieje? Bo tak jest skonstruowany wszechświat, że to my sobie wybieramy doświadczenia i nie zawsze musimy nawet coś konkretnego robić w tym kierunku, żeby to się zadziało w twoim życiu. To jest wytłumaczenie tego, dlaczego na przykład w twoim życiu dzieją się pewne rzeczy, których się nie spodziewałeś i czasami to będą dobre rzeczy. Dostać na przykład super prezent, tak, którego się nie spodziewałeś. Czyli nic nie musiałeś robić w kierunku tego, żeby coś dobrego się zmanifestowało. Ale też mogła spotkać się jakaś przykra sytuacja, której się nie spodziewałeś. I teoretycznie też może ci się wydawać, że nic nie robiłeś w tym kierunku, bo nie podjąłeś jakichś świadomych do końca działań, które mogłyby sprawić, żeby cię spotkała jakaś sytuacja, której nie chcesz. Ale kiedy człowiek zaczyna być bardziej świadomy własnych myśli, własnych zachowań, własnych przekonań na temat tego życia, to później się okazuje, że my wybraliśmy sobie jakieś doświadczenie. Nie wiem, czy to jest dobre, czy złe. To jest ważne też właśnie, żeby każdy to zrozumiał. Nie ma czegoś, co jest lepsze lub gorsze, dobre lub złe, tylko w rozumieniu duchowości i rozumieniu praw wszechświata ty masz wolną wolę i ty wybierasz sobie te doświadczenia, których potrzebujesz, które chcesz. Więc chodzi o to, że jeśli czegoś nie chcesz, po prostu zrezygnuj z tego, czego nie chcesz. Więc jeśli na przykład coś budzi w tobie smutek, złość, wstyd, poczucie winy, coś sprawia, że nie czujesz się dobrze w sytuacji, to wystarczy, że przestaniesz to robić. Żebyś odpuścił to, co sprawia, że, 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 że nie czujesz się dobrze. A często jest tak, że jak człowiek czuje się źle, to próbuje coś zrobić z tym, że czuje się źle. Nie akceptuje tego, że czuje się źle. Czyli na przykład człowiek wykonuje jakąś pracę, której nie lubi i narzeka na tą pracę, że jej nie lubi, zamiast skupić się na tym, że może, że warto byłoby zmienić pracę albo zająć się czymś innym. I później ci ludzie obwiniają tą sytuację zewnętrzną za to, że oni są na przykład w takiej pracy, tak? Mogłoby to się wydawać dla wielu ludzi logiczne, ale nie dla każdego to jest logiczne, bo jeśli ktoś żyje całe życie w przekonaniu, że musi ciężko pracować, że ciężką pracą tylko można dojść do sukcesu, to będzie wykonywał pracę, której czuje się ciężko, że mu jest ciężko w tej pracy. I on nie zrezygnuje z tego z powodu tych przekonań. I tak za pomocą myśli, słów możesz kreować swoją rzeczywistość. Bo tam, gdzie skupiasz te myśli, to tam uwaga, twoja uwaga, twoja energia podąża za tą twoją uwagą. To tak samo trzeba zrozumieć tego, dlaczego nie, nie manifestujemy, nie realizujemy w życiu tego, czego chcemy. Ponieważ mamy ograniczające przekonania. To jest, taka, to jest jak ściana w naszej głowie, która mówi nam, że coś jest niemożliwe. Czyli przykładowo, masz pracę, której nie lubisz i nie masz pomysłu w ogóle na to, czym mógłbyś się zająć w życiu. Albo nie wierzysz w to, że mógłbyś znaleźć coś innego, coś lepszego niż to, to co dotychczas miałeś w swoim życiu. I to jest właśnie ograniczające przekonanie. I kiedy masz w swoim umyśle te ograniczające przekonania z jakiegoś powodu, w wyniku doświadczeń, tego, co ci mówili ludzie w przeszłości, to, co w, po prostu w to uwierzyłeś, głęboko w to uwierzyłeś, do tego stopnia, yy, że zapomniałeś w ogóle o tym, że taka możliwość istnieje. Dlatego nawet nie myślisz o tym, że mógłbyś zmienić tą pracę, na przykład. Ale to może dotyczyć wszystkiego innego. Czy jeśli z czegoś nie jesteś zadowolony, coś ci się nie podoba, zawsze możesz to zmienić. Zawsze. Ale nie dlatego, że próbujesz zmienić tą pracę. Na przykład, bo wydaje ci się, że coś, że na przykład pracujesz z klientem, to coś jest nie tak z klientami, albo coś jest nie tak z twoim szefem, albo coś jest nie tak z swoim kolegą, koleżanką w pracy, tak? Albo coś jest nie tak z twoimi zarobkami. Może tak naprawdę chodzi tylko o to, że nie jesteś zadowolony z tej pracy, bo nie robisz tego, co kochasz. Po prostu, że czasem nie ma sensu zmieniać tego środowiska, w którym się znajdujesz właśnie, nie? Czyli na przykład miejsca pracy, albo to, czym się zajmujesz. Tylko chodzi o to, żebyś zmienił środowisko, czyli żebyś wybrał coś innego, bo możesz, bo zawsze masz wybór. I tylko nasze ograniczające, błędne przekonania w naszym umyśle mogą spowodować, że coś się nie realizuje, coś się nie manifestuje, coś się nie dzieje. Mało tego, jeśli masz błędne przekonania na temat przykładowo pracy, to pomimo twoich prób zmiany tego, może się okazać, że twoja kolejna praca będzie podobna. To znaczy zmiana pracy niczego nie zmieni, ponieważ Nie chodzi o to, żeby zmienić pracę, tylko żeby zmienić swoje postrzeganie rzeczywistości i tego, że dopóki nie zrozumiesz, że potrzebujesz się naprawdę zająć czymś kompletnie innym, albo że coś innego w ogóle cię interesuje, to dopóki tego w pełni nie zrozumiesz i nie uświadomisz sobie tych swoich własnych ograniczeń, które są w twoim umyśle, to trudno będzie ci coś zmienić w twoim życiu. To po prostu tak działa. I dlatego często ludzie niczego nie zmieniają w swoim życiu, bo czekają, że aż coś się zadzieje z zewnątrz, że coś się zmieni. Więc czekamy na to, że coś cudownego zmieni się w pracy, której, której nie lubimy. Czekamy na to, że partner, z którego nie jesteśmy w pełni zadowoleni, że on nagle cudownie się zmieni. Że nagle coś się wydarzy cudownego w naszym życiu, że coś się zmieni, tak? I żyjemy tą nadzieją, że coś się samo zmieni, zamiast zrozumieć, że pewni ludzie się nie zmienią, pewne środowisko się nie zmieni, nie zmieni, pewne sytuacje się po prostu nie zmienią. Że chodzi o to, że czasem trzeba zmienić yy, środowisko. Trzeba zmienić kierunek działania i samemu wziąć odpowiedzialność za tą zmianę, tak? I ty za pomocą swojego umysłu, myśli możesz kierować tą rzeczywistość. I jednym z najważniejszych, najlepszych sposobów na to, żeby zacząć kierować swoją rzeczywistość za pomocą myśli, słów, jest skupienie się na tym, czego chcesz. Czyli przykładowo, jeśli jesteś osobą, która na przykład mało zarabia, nie jest zadowolona ze swojej pracy, to dobrym pomysłem jest to, żebyś zaczął oglądać ludzi, którzy osiągają sukcesy, którzy zarabiają duże pieniądze, żebyś zaczął podglądać ludzi, którzy, którzy są po prostu bogaci. Pod wieloma względami, nie mówię tylko finansowym, ale ogólnie widać od nich to bogactwo, obfitość w życiu. Chodzi o to, żeby nie czekać na to, aż coś się z zewnątrz wydarzy, żeby coś się wydarzyło, tylko żebyś ty już zaczął zachowywać się w taki sposób, jakby to się już wydarzyło. I to jest ważne. To jest zdecydowanie szybsza i łatwiejsza droga dojścia do jakiegokolwiek celu. Czyli na przykład, jeśli chciałbyś stać się osobą bogatą, to zacznij się zachowywać jak osoba bogata. To nie oznacza, że jeśli nie masz w tym momencie pieniędzy, to nie możesz tego robić. Możesz. Poprzez swoją postawę, poprzez swoje myślenie, poprzez swoje zachowania. Czyli możesz na przykład zacząć od ubioru.
Zacznij ubierać się czysto, schludnie. Zadbaj o ten wygląd. Zwróć uwagę na to, jak wyglądasz, jak się ubierasz, jakie ubie- ubrania ubierasz. Czy to pokazuje, że jesteś bogaty, czy wręcz swoim ubiorem chcesz zakryć to, kim tak naprawdę jesteś, bo wstydzisz się na przykład tego, tego kim jesteś. Nie chodzi o to, że musisz kupować drogie ciuchy, ale możesz ubrać ładną, elegancką koszulę, fajne spodnie, wszystko, żeby było wypracowane, schludne, żebyś zadbał o ten swój wygląd, żebyś zaczął czuć się jak osoba bogata. I tak samo w każdej innej sferze życia. Kiedy zachowujesz się tak, jakby to już się wydarzyło. Więc jeśli chcesz być w fajnym związku, to pomyśl o tym, jak chciałbyś się czuć w tym związku. I zacznij zachowywać się, jakbyś w pewnym sensie był w tym związku. Czyli zacznij robić dobre rzeczy dla siebie. Zacznij dbać o siebie. Zacznij się tak czuć, jakbyś był już kochany. Pomyśl o tym, jakie są twoje potrzeby. Co by sprawiło, że czułbyś się kochany. I sam zacznij tak siebie traktować. I sam zacznij się tak zachowywać. Jakbyś był już w pewnym sensie w tym związku. Jakbyś już siebie kochał za to, kim jesteś. Że jeśli chcesz bezwarunkowej miłości od drugiej osoby, to najpierw sam potrzebujesz poczuć sobie tą bezwarunkową miłość do samego siebie. Żebyś ty zaczął siebie kochać bezwarunkowo zawsze. I na samym początku może być trudno, jeśli wychodzisz z jakiegoś tam schematu, z jakiegoś programu, z jakiegoś środowiska, tak? Czy jeśli stać, chcesz się stać osobą bogatą, a w tym momencie no jesteś po prostu osobą biedną, to nie przyjdzie ci to w jeden dzień. Ale chodzi o to, żebyś już zaczął tak myśleć i już zaczął się tak zachowywać. To nie znaczy, że masz udawać kogoś, kim nie jesteś, tylko na miarę swoich możliwości, które masz obecnie, żebyś już zaczął siebie traktować jak osobę bogatą. I to bogactwo może być, może objawiać się poprzez to, w jaki sposób się wypowiadasz, jakie wartości dajesz sobie, innym ludziom, w jaki sposób się ubierasz, co robisz z rzeczami, które, z rzeczami, możliwościami, które masz. Bo osoby bogate mnożą to, co mają.
Mnożą sukces, mnożą pieniądze, mnożą to swoje bogactwo i obfitość i oni stają się jeszcze, bogaci, jeszcze bogaci ci ludzie, tak? I to bogactwo to nie musi dotyczyć tylko pieniędzy, ale twoich wartości, tego jakim jesteś człowiekiem, czy dajesz wsparcie innym, co, jaką wartość dajesz innym ludziom, tak? Tylko chodzi o to, żeby te wartości, które dajesz i chcesz mnożyć, były zgodne przede wszystkim z tym, czego chcesz, czyli to, co sprawia też tobie radość. Ale największą magią tego wszechświata jest to, żeby zacząć zachowywać się już tak, jakby to już się wydarzyło w twoim życiu. I twój umysł zacznie wierzyć w to w pewnym momencie, że to jest prawda. Jak zaczniesz to powtarzać. Tak samo może być z chorobami. Czyli pomyśl o tym, jak czuje i jak zachowuje się osoba zdrowa. Czy osoba zdrowa bierze leki, czy bierze suplementy, czy chodzi po lekarzach, czy się bada bez końca. Chodzi o to, żebyś zachował się jak osoba zdrowa. Osoba zdrowa dba o aktywność fizyczną, cieszy się życiem, je to, na co ma ochotę. Pomyśl w tych kategoriach, że nie zawsze chodzi o to, że jak jesteś chory, to ty musisz rozwiązać ten problem tej swojej choroby, tylko chodzi o to, żebyś zaczął się czuć dobrze i zaczął wyobrażać sobie, że jesteś już zdrowy. I w pewnym momencie twoje ciało, twoja rzeczywistość zacznie podążać za tym, na czym się ty skupiasz. Czyli na manifestacji tego, w co tak głęboko chcesz i głęboko wierzysz. I to nie musi być logiczne. Kompletnie. Dużo ważniejsze od tego, co robisz lub nie robisz, jest dużo ważniejsza twoja wiara i to, jak się czujesz. Właśnie to czucie też jest bardzo ważne. Ale to właśnie te twoje myśli, te twoje słowa. Zwróć uwagę na to, jak mówisz o sobie. Zwróć uwagę na to, jak mówisz o pewnych rzeczach. Zwróć uwagę na to, jak wypowiadasz się na temat pewnych osób. Niekoniecznie tylko na temat tych ludzi, których lubisz, ale zacznij zwracać uwagę, jak wypowiadasz się na temat ludzi, których nie lubisz. Jakie masz emocje i dlaczego im poświęcasz tak dużo czasu. Dlaczego tak dużo czasu poświęcasz na rzeczy, które nie są ważne dla ciebie? Dlaczego tak dużo czasu poświęcasz na rzeczy, których nie możesz zmienić? Chodzi o to, żebyś wszedł w tą sprawczość, że ty jesteś tym Bogiem, że masz wolną wolę, że ty możesz decydować o tej własnej rzeczywistości i dopóki nie wejdziesz w tą sprawczość, to nie będziesz w stanie kreować swojej rzeczywistości takiej, jakiej chcesz. I to jest klucz tak naprawdę do kreowania własnej rzeczywistości za pomocą myśli i słów. Skupiaj się na pozytywnych myślach, skupiaj się na pozytywnych wizjach. I nieważne, co się dzieje w świecie zewnętrznym, uwierz w to, co czujesz i podążaj za tym, co czujesz, a wszechświat zacznie się do ciebie dostosowywać w magiczny sposób. I pewne rzeczy zadzieją się w sposób magiczny, jeśli tylko w to głęboko uwierzysz.
Bardzo dziękuję Ci za dzisiejszą uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie wartościowy i dowiedziałeś się czegoś nowego z tego materiału. Zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału. Polub ten film, jeśli Ci się spodobał. Zostaw komentarz, co myślisz o kreowaniu myśli. Czy coś udało Ci się wykreować za pomocą pozytywnych myśli? Czy coś wydarzyło się w magiczny sposób w Twoim życiu? Jestem tego ciekaw. Jestem ciekaw Twoich życiowych doświadczeń. Bardzo dziękuję za uwagę i zachęcam Cię do oglądania oczywiście moich pozostałych materiałów na moim kanale. Zapraszam Cię na moją stronę internetową przewodnik wewnętrzny kropka p l. Tam znajdziesz wiele wartościowych artykułów dotyczących rozwoju osobistego i rozwoju duchowego. Dodatkowo znajdziesz mnie na Instagramie Adrian Bugno i na TikToku również Adrian Bugno. Znajdziesz tam wiele fajnych, inspirujących, motywujących filmów, wiele wartościowych treści dotyczących rozwoju osobistego i rozwoju duchowego. A jeśli chciałbyś umówić się ze mną na indywidualną sesję, spotkanie, napisz do mnie wiadomość, znajdziesz informację, jak się ze mną skontaktować lub umówić na spotkanie na mojej stronie internetowej. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Także jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za, za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!